Witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku ze Skyblocka. E, no i tak, pomiędzy odcinkami no troszeczkę tutaj no, cobblestone'a nie wykopałem za dużo. Nie widzicie tego po moim ekwipunku. Ale zacząłem troszeczkę się bawić z moją wyspą. I zacząłem, no, y, usuwać dirt i zamieniać go na cobblestone'a. E, zaraz wam pokażę e, progres. E, jak on obecnie wygląda. Więc tak, e, no tutaj tak, na razie tak. Tutaj nie ma już tego dirta, to jest z wyspie. Tutaj potem to usunąłem. Się zostawiłem. I tutaj sobie zacząłem budować pod ziemią. Tutaj po, <laughs> kolejny poziom. Mogę sobie teraz, potem niedługo będę mógł spokojnie tego dirta usunąć. Są jaki ten poziom zapasowy. Co tu tworzyłem. Będę go mógł usunąć na spokojnie. I też zaczniemy chyba iść
Was never an agreeable girl. Her tentacles tears rebellion, but she was so fast and quick with her bow.
w kierunku, myślę, tamtym.
No one quite knew where she came from.
Op.
Sarah was never quite the quietest girl. Her attacks are loud and they're joyful, but she knew nobler men, and she knew how to enrage them.
Tutaj zastąpię, by nie zniszczyć sobie tego.
She would always
Nie, mo- mogłem stracić jeszcze jakiegoś dirta.
the past when you can own this day. Today she will fight to keep her way. She's a rogue and a thief, and she'll tempt your fate.
Muszę mi napisać, ile straciłem dirtów.
To say, why change the past when you can own this day? Today she will fight to keep her way. A rogue and a thief, and she'll tempt your fate.
Z chęcią przeczytam, ile ich straciłem. W moich nieudolnych próbach ratowania.
Fierce girl, some say she lives in a tavern, but she was so sharp and quick with a bow. Arrows strike like a dragon.
Okej.
Sarah was never quite the gentlest girl. Her eyes were sharp like a razor, but she knew
Kurde, te shadery czasami troszeczkę denerwują.
and she knew just how to use them. She would always like to say, why change the past when you can own this day?
Ja powiem szczerze.
Today she will fight to keep her way. She's a rogue and a thief, and she'll tempt your fate.
Nie!
She would always like to say, why change the past when you can own this day?
Poleciał, nicość.
Today she will fight to keep her way. She's a rogue and a thief, and she'll tempt your fate.
Okej. I tak, tu mam to troszeczkę już odbezpieczone.
Może troszeczkę, może odrobinkę w tą stronę jeden, jeden poziom taki zrobię. Okej. Sam do góry mamy drzewko, bo drzewko wyrosło. Potem tu zrobię oczywiście schody, tylko... Kurde, nie wiem wyjść przez to. Ła! Takie drzewko wyrosło nam. Nic nie dodawałem z tego dirtu, nic. Wszystko to jest zebrane z tego. Wszystko zebrane naturalnie z wysepki. Więc no, troszeczkę tego dirta jednak było. No dobra, ale drewna mało. Bo tylko cztery kłody. Dobra, to zabezpieczone jest. Przydałoby się pochodnie zrobić. To tylko dlatego, że jak będzie noc, zjedzą moby. Więc no, to będzie odrobinę problem. Dobra, to muszę przypalić. Mm, I kopiemy dalej cobblestone'a. Dalej go wydobywamy. Wiem, to nie, nie będzie to jakaś mega ciekawa seria jak na razie, póki nie mamy tyle tego cobblestone'a. Żebyśmy mogli coś budować, wszystko robić ładnie. A jeszcze tacy bogaci nie jesteśmy. Ale cóż, no za niedługo będę już się szykował na pójście w kierunku jednej z tych dwóch wysepek. I no wtedy pójdziemy pierw do wysepki chyba z domeczkiem. Dlatego potrzebuję oczywiście troszeczkę pochodni. O, są sadzonki, świetnie. Dwie aż. Trzy. To jest blisko, nawet widać te zwierzątka stąd. Dobra. Fu, myślałem, że już nie mam cobblestone'a w ekwipunku.
Zawsze zostawiać cobblestone, podstawowa zasada. Grania skyblocka, kurde, chyba tak powiem. I nie chciałem zostawić tych kilofów, więc w sumie pochodni też jak na razie. To nie jest tak blisko, jak myślałem. Czemu się wydawało, że to jest tak blisko? Nie mam zielonego pojęcia. Dobra, no to... I od razu musiało to wpaść do lawy. Dwa z rzędu do lawy. To jest minus generatora cobblestone'a, że to wszystko się traci szybko. Może coś nie pyknie. Potem będę chciał zablokować tą wodę. I zrobić sobie tu schodki na górę, tam postawić jakąś pochodnię, by mieć tam jaśniej. Tak mamy kamienny kill. Będziemy tylko na kamiennych rzeczach, taka jest prawda, funkcjonować. Ok, robimy sobie schodki. Jesteśmy u góry. Teraz musimy zrobić jedną rzecz. Zabezpieczyć się przed ewentualnym spadaniem i zablokować jakby dopływ tej wody. Potem jak będę potrzebować, to znowu wezmę tą wodę. Jak na razie będę jej potrzebować, więc ok. Tutaj dokończymy to. W sumie tu nie potrzebuję tego. Teraz się skapłem. Dobra.
W sumie tu jest jak na razie no gotowe, no. Tu mi się wydaje, że ono jest blisko, prawda, ta wysepka. Więc dobra. To kopiemy dalej tego cobblestone'a. Aż nam się uzbiera. siedem. siedem cobblestone'ów. osiem, dziewięć, dziesięć. Nie wiem, ile będę potrzebować, by dostać się do tej wysepki. Ale no. Postaram się tam dostać. Możecie pisać w komentarzach też, co mam zrobić, na przykład buduj to i to, ale no troszeczkę też pamiętajcie, że ja tutaj
These scars long have yearned for your tender caress to bind off.
nie mam tylu rzeczy. Że nie jestem wielkim bogaczem, który ma wszystkie itemy i to. Więc tak, to wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Na razie.